Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Luźny Monolog. Zapraszam. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam ramówkę na czerwiec, ponieważ będę miał w najbliższym miesiącu egzaminy. 31 maja ukażą się wszystkie piątkowe serie. Od 1 czerwca do końca sesji ukazywać się będą jedynie serie Skrótowo, 5 Dni Info, Nowinki i Mainstream. Najbliższy miesiąc to czas, w którym świętujemy pojawienie się nowej serii Mediów. Była to trzecia tematyczna seria PAPM Channel, zaraz po Ciężarówkach i Kolei. Obecnie jest to druga seria tematyczna PAPM Channel, która doczekała się 44 odcinków, a za tydzień, przed przerwą sesyjną, ukaże się 45. Jest to seria, która powstała z zainteresowania mediami jako takimi. Jeszcze chciałbym przypomnieć, że gdzieś pod koniec czerwca swój rok mogłaby obchodzić seria Komentary, no ale niestety została zakończona. Tak więc dziękuję wam za uwagę, dziękuję wam za ten tydzień. Do piątku. Co prawda już nie na luźnym monologu, ponieważ na luźnym monologu spotkamy się dopiero po sesji. Tak więc do usłyszenia w PAPM Podcast. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.